Czołem, czołem, Kromka z Rosołem. Witajcie moi mili w kolejnym materiale na moim kanale. Długo oczekiwani milionerzy. Ja wiem, że prosiliście o tych milionerów, tam wielokrotnie parę osób z uporem maniaka pisało, kiedy milionerzy zatem są. Tak jest, drugi odcinek, tym razem ze Scorpiusem. Witaj, Scorpius.
Witam, witam.
Jeśli nie znacie Scorpiusa, to oczywiście w opisie są linki. Scorpius to też zatwardziały Battlefieldziarz i dlatego jestem też bardzo ciekawy, jak dzisiejsze pytania Scorpiusowi przypadną. Tylko wytłumaczę Ci, Scorpius, jeśli nie wiesz, o co chodzi, będziesz miał 12 pytań do wygrania od 50 do 100 tysięcy battle packów. Oczywiście te battle packi są na żarty, bo też pojawiały się pytania, czy fizycznie naprawdę daje zwycięzcy konkretne battle packi. I tylko jeszcze gwoli wyjaśnienia masz dwa koła ratunkowe, pół na pół oraz telefon do przyjaciela. Wszystko jasne, Scorpius?
Wszystko jasne.
Przygotowywałeś się jakoś specjalnie, czy po prostu wierzysz w swoje umiejętności na tyle, że nie będzie potrzeby korzystania z kół ratunkowych?
Od miesiąca nie odłączałem konsoli w ogóle, także przygotowałem się bardzo, bardzo zawzięcie.
Okej, także nie przedłużając, bo też narzekaliście na ostatnią długość z Yoshim, postaramy się tak zamykać gdzieś w 2 minutkach maks na pytanie. Zatem jesteś gotowy na pierwsze pytanie, takie rozgrzewkowe, myślę, że nie sprawi ci żadnego problemu.
Tak jest.
Okej, także pytanie za 50 battle packów brzmi. Mapą, na której gracze mogli wypróbować betę Battlefielda 4 była A. Fabryka 311, B. Kryptonim Młot, C. Operacja Blokada oraz D. Oblężenie Szanghaju.
No, oczywiście oblężenie Szanghaju, także szybciutko i na temat.
Zaznaczyć odpowiedź D. W takim razie zaznaczamy odpowiedź D.
Tak jest.
No i oczywiście nie przedłużając, jest to jakżeby inaczej oblężenie Szanghaju. Także 50 battle packów twoje, przechodzimy od razu, myślę, do pytania za 100 battle packów, a pytanie za 100 battle packów jest takie troszkę bardziej statystyczne. Gotowy?
Gotowy.
Okej. Pytanie za 100 battle packów brzmi: która broń w Battlefield 4 zadaje maksymalne, największe obrażenia per kula w klasie szturmowca? Tutaj w nawiasie jeszcze z niżej wymienionych. A. AEK 971, B. SCAR H, C. L85A2 i D. FAMAS.
No to stawiam bez wahania na Skara H.
Na 100% SCAR H.
Na 100% Skara H.
Dobra, zaznaczmy w takim razie odpowiedź B. I również nie przedłużając, oczywiście jest to poprawna odpowiedź. SCAR H ma szybkostrzelność bardzo niską, ale on jest tą taką bestią, która chyba tam nawet na klanówkowych rozgrywkach czasem bywała zabroniona. Ty tam wiesz, że się bawisz.
Tak, jest zakazana w T5, także
Jest zakazana, tak? No.
stąd właśnie wiem.
Ona tam chyba ma ponad 30 damage'a, jeśli nie 30. Nieważne. W każdym razie pytanie za 200 battle packów brzmi: w którym Battlefieldzie gracze mogą tworzyć i sprzedawać kamuflaże do broni? Odpowiedź A. Battlefield 4. Odpowiedź B. Bad Company 2. C. Battlefield 3. Oraz odpowiedź D. W żadnym.
Na pewno w czwórce nie i w trójce też nie. Będę stawiał na to, że w żadnym.
Jeszcze uważasz, że EA nie wprowadziło tego, co wydaje mi się powinno wprowadzić z ich perspektywy, czyli sprzedawanych skinów i tak dalej, czyli odpowiedź D.
Tak jest.
Żadny Battlefield.
Tak mi się przynajmniej wydaje.
Dobrze. W takim razie poproszę komputer o zaznaczenie odpowiedzi D w żadnym Battlefieldzie. Werble, nie będzie werbli, bo nie mam nagranych, ale oczywiście jest to poprawna odpowiedź. Swoją drogą jestem ciekaw, czy w następnym Battlefieldzie będziemy mieli jakieś paczki do otwierania za pieniądze, bo znając EA, kurczę, już coś takiego dawno powinni wprowadzić, jak na ich standardy.
No, całe szczęście.
Bardzo ciekawe. Gotowy na pytanie za 500 Battle Packów?
No, mam nadzieję, że nie wprowadzą. Gotowy.
Dobrze. Uwaga. Poprawna nazwa jednej z map dodatku do gry Battlefield 4 o nazwie Wojna na morzu to A. Łamacz Spratly, B. Łamacz Moździerzy, C. Łamacz Wyspy oraz D. Łamacz Fal.
No to tutaj raczej stawiałbym na łamacz fal. <laughs> Wcześniejsze odpowiedzi, nie wiem, kto ci je podyktował, ale troszeczkę były...
Na pewno.
No nic, mniejsza. W każdym razie łamacz fal. Na pewno jest to łamacz...
Na pewno nie łamacz moździerzy, ani łamacz...
No nie, może w następnym, ale w tej grze raczej...
Nie. <laughs> Okej. Ostatecznie, definitywnie zaznaczam odpowiedź D.
Tak.
I masz całkowitą rację, także na samym początku prosta droga przed tobą, bardzo szybko ci to zajęło, także bardzo dobrze. I zaczynamy już troszkę takie pytania, wydaje mi się, które może tam wprowadzą jakiś zamęt delikatny w tobie, bo kurde, za dobrze ci to idzie. Nie może tak być na moim filmie, że gościowi idzie za dobrze. Także gotowy na pytanie za 1000 Battle Packów?
Jak najbardziej.
Okej, przechodzimy w takim razie do pytania za 1000 Battle Packów, które brzmi: Zremasterowana operacja Metro, dodana w Battlefield 4, została wzbogacona względem wersji z Battlefielda 3 o A. Dodatkowe wagony, w których można się chować. B. Ekskluzywną dla tej mapy broń podnoszoną. C. Windy z poziomu 0 na poziom 1. Oraz D. Levolution w postaci gazu łzawiącego. Ja ci to przekopiuję tutaj, bo to jest pytanie takie troszkę dłuższe. O, boom.
Jako, że nie grałem w Battlefielda 3, to będzie mi troszkę trudniej. Na pewno nie jest to gaz ani wagony, bo to byłoby troszkę mało mądre, krótko mówiąc, więc albo jest to podnoszona broń,
Mhm.
a jakaś tam chyba jest, albo są to windy. Wiem, że na pewno jest tam więcej przejść niż było w trójce, ale czy to są na pewno windy?
A pamiętasz, jak deweloperzy uzasadniali zremasterowanie właśnie metra, albo na co gracze bardzo narzekali w operacji Metro w Battlefieldzie 3?
Nie pamiętam, dlatego że nie grałem nigdy w Battlefielda 3, więc ciężko mi to pamiętać.
Nie pamiętasz. No to faktycznie.
Pamiętam, że na pewno było to właśnie coś z tymi wejściami, tylko teraz czy to chodziło o windę. Przeczytam sobie to pytanko jeszcze raz. A jeszcze ekskluzywną.
Już, już.
Nie, jak ekskluzywną dla tej mapy broń, to na pewno nie. Czyli to będą metodą eliminacji, to będą musiały być te windy. Tak, bo tam nie ma żadnej ekskluzywnej podnoszonej.
Windy z poziomu 0 na poziom pierwszy. Nie ma żadnej broni podnoszonej, gaz łzawiący odpada, tak, i wagony też żadnych nie dodajemy.
Tak jest. Też. No czyli zostaje nam windy i mam nadzieję, że to będzie to.
Pytanie za 1000 battlepacków. Ostatecznie, definitywnie zaznaczyć odpowiedź C.
Tak.
Dobrze, w takim razie zaznaczamy odpowiedź C. Windy z poziomu 0 na poziom pierwszy. Swojego czasu deweloperzy ustosunkowywali się do mapki z Battlefielda 3, właśnie operacji Metro, i ustosunkowywali się do narzekań niektórych graczy odnośnie tego, że było dosyć mało przejść na przykład na tą flagę B, na poziom tam pierwszy, gdzie właśnie jest ta cała stacja.
Mhm.
I przez to między innymi, nie wiem czy kojarzysz, na metrze teraz w czwórce są takie boczne wejścia, tam zupełnie z boku, one są dodane i między innymi poza tymi wejściami dodano też właśnie windy z poziomu zerowego na poziom pierwszy.
Tak. Aha. No to całe szczęście.
Tam się bardzo dużo rzeczy czasem dzieje, także bardzo dobrze, 1000 battlepacków twoich. Troszkę trudniejsze pytanie było, ale w końcu coś się zacząć musi dziać. Gotowy na pytanie za 2000 punktów? Za 2000 battlepacków?
Tak jest.
Okej. Uwaga, pytanie brzmi. Jak nazywa się lewitujący w powietrzu prototypowy czołg znany z dodatku Ostateczna rozgrywka? A. T-72, B.
Mhm.
Walker, C. Rorsch MK1 oraz D. HT-95 Lewkow. Pytanie też ci przeklejam.
Mhm.
A. T-72, B. Walker, C. Rorsch MK1 oraz D. HT-95 Lewkow.
To chciałbym chyba tutaj wziąć pół na pół.
Mhm. Masz jakieś domysły, czy wiesz już, co odrzucasz na pewno?
Tak, wezmę pół na pół. Na pewno wiem, że nie jest to Rorsch MK1, bo to jest zupełnie co innego. T-72 to jest stary radziecki czołg, także też nie, raczej nie.
Raczej nie lewituje. <laughs>
Raczej nie. Walker raczej kojarzy mi się bardziej z Gwiezdnymi Wojnami niż z czołgami, więc byłby to na 90 ileś tam procent ten Lewkow, ale wolę się upewnić.
Mhm. Wolisz się upewnić. Okej. W takim razie, i tutaj teraz tłumaczę, ja mam zawsze przed odcinkiem przygotowane ewentualne pytania, które są odrzucane, także spokojnie nie ułatwiam Scorpiusowi życia. Także proszę komputer o zostawienie dwóch poprawnych odpowiedzi i odrzucenie dwóch błędnych. Także, mój drogi, została odpowiedź A T72 oraz odpowiedź D HT95 Lewkow.
Mhm.
Jeszcze raz, mógłbyś mi, które zostały? Została Lewkow i?
A, T72 oraz D, HT95 Lewkow.
No to w takim wypadku stawiam definitywnie na D.
Dobrze, w takim razie zaznaczmy odpowiedź D. Lewitujący w powietrzu prototypowy czołg nazywa się HT95 Lewkow i inaczej być nie może, zgadza się. To jest prawda.
Bardzo mnie to cieszy.
Pamiętam, jak swojego czasu, jak ostateczna rozgrywka wychodziła, to było sporo, sporo oburzenia, że jak to taki czołg, taki prosty w użyciu. Potem okazało się, że już nie jest taki prosty, bo on, nie wiem, czy kojarzysz, ma taką przyspawaną lufę i nie można tą lufą obracać, tylko można...
Tak jest. Ma nieskrętną lufę, ale widziałem ludzi, którzy sobie całkiem nieźle radzą mimo tego.
Nieźle radzili. Okej. 2000 battlepacków twoje, na pewno jesteś bardzo zadowolony. Co prawda rodziny za to nie wyżywisz, no ale zawsze tam
Nie przekażę je na walkę z globalnym ociepleniem, tak czy inaczej. Także chciałem z góry powiedzieć, że nic z tego personalnie nie będę miał.
nic dla siebie.
Nie.
Fantastycznie. W takim razie gotowy jesteś na pewno na pytanie za 4000 battlepacków.
Oczywiście.
Okej, w takim razie pytanie za 4000 battlepacków brzmi. Drużyna w Battlefieldzie 4 może liczyć się z maksimum A. 4 żołnierzy, B. 5 żołnierzy, C. 6 żołnierzy, czy D. 7 żołnierzy.
Może się liczyć, może mieć maksymalnie 5 żołnierzy. Tak, 5 żołnierzy może mieć. Jest jakiś glitch, w który można było mieć 6, ale myślę, że nie o to pytałeś, czyli standardowo 5.
Nie, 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 nie. Standardowo. Pamiętam faktycznie tam na samym początku nawet jakieś dziwne rzeczy się działy, że nawet więcej tych żołnierzy było, ale standardowo w normalnej wersji uważasz, że może być 5 żołnierzy maksimum.
Tak jest.
A mimo, że nie grałeś w Battlefielda 3, takie pytanie poza konkursem. Wiesz, z ilu żołnierzy składała się drużyna w Battlefieldzie 3, czy nie masz pojęcia?
Nie mam zielonego pojęcia. Wiem, że w czołgu mogły być 3 osoby, to może z 6, ale nie mam, naprawdę nie mam pojęcia.
Mhm. Także zaznaczyć odpowiedź B z 5 żołnierzy, z 5 osób.
Tak jest.
W takim razie proszę o zaznaczenie odpowiedzi B. Drużyna w Battlefield 4 może liczyć się z maksimum 5 osób. Oczywiście, że tak. W Battlefieldzie 3 to były 4 osoby.
Aha.
To tak na marginesie. Ciekawe, jak to będzie w następnym Battlefieldzie, bo w sumie chyba tak na dobrą sprawę te 5 osób jest zupełnie wystarczające, chociaż cholera wie, co oni tam wymyślą.
Wymyśl.
Pytanie za 7,5 tysiąca Battlepacków. Gotowy?
Gotowy.
Do jakiego kinowego hitu nawiązują easter eggi na mapie wroga Transmisja? A. Indiana Jones. B. Forrest Gump. C. Szeregowiec Ryan. Czy D. Park Jurajski?
No to nie będę się przedłużał, że tak powiem, czy się to może nie, ale w każdym razie Jurassic Park na pewno chodzi o guziki, które trzeba powciskać na koparce i gdzieś tam jeszcze.
Mhm.
I słychać wtedy krótki plik z rykiem dinozaura MP3, a ludzie się podniecają tym miesiącami. No, co kto lubi. Jak dla mnie te wszystkie easter eggi naprawdę są tyle warte, co odpalenie sobie SoundCloud, ale jak już mówiłem, co kto tam lubi, ktoś lubi sobie posłuchać, jak ryczy dinozaur i stracić 3 godziny na to, to dlaczego nie?
Na pewno nie Indiana Jones, na pewno nie Forrest Gump, na pewno nie Szeregowiec Ryan, Park Jurajski.
Nie. Czy Forrest Gump to mógłby być, zależy jak to gra, ale raczej <laughs> stawiałbym tutaj Raczej bym stawiał na tutaj, na dinozaury, bo to chyba o to chodziło. <laughs>
Czyli zaznaczyć odpowiedź D, Park Jurajski.
Tak, tak.
Dobrze, w takim razie poproszę o zaznaczenie odpowiedzi D, Park Jurajski. Mówiłeś o ryku, tak? Że faktycznie tam na takich palach wielkich, które podtrzymują ten cały talerz, jest guzik nawet z namalowanym dinozaurem.
Mhm. Mhm.
I zgadza się, to jest oczywiście nawiązanie do Parku Jurajskiego, ale nie wiem, czy wiesz, bezpośrednim takim nawiązaniem do Parku Jurajskiego jest taka mała skrzyneczka, nie skrzyneczka, paczuszka ogrodzona takim metalowym ogrodzeniem, w której leży martwa chyba koza, z tego co wiem.
Tak.
I to coś też ma, to jest żywcem podobno wyjęte z Parku Jurajskiego. Ja bardzo dawno nie oglądałem Parku Jurajskiego, ale dobra odpowiedź, 7,5 tysiąca battle packów na walkę z globalnym ociepleniem, to już coś osiągnąłeś na pewno.
Oczywiście.
Gotowy na 12,5 tysiąca battle packów?
Tak jest.
Przypominam ci tylko, że jeszcze masz jedno koło ratunkowe, telefon do przyjaciela. Także zaczynamy z pytaniem, uwaga! Jaką popularną grą towarzyską wzoruje się Studio DICE, balansując rozgrywkę w grach serii Battlefield? Odpowiedź A. Kalambury. B. Dwa ognie. C. Papier, kamień, nożyce oraz D. Bierki.
O proszę.
Przekopiuję ci.
O proszę.
Poszło.
No to taki powiem ci kalambur tutaj z tego wyszedł.
<laughs> Jaka popularna gra? Kalambury, dwa ognie, papier, kamień, nożyce, bierki.
No kalambury nie, bierki też chyba nie, chyba że naprawdę w takiej już mega przenośni, że chodzi o taktykę, ale raczej nie.
Mhm.
Dwa ognie by mi tu najbardziej pasowały, bo są dwie drużyny, to może to. Kamień, papier, nożyce, nie, w ogóle nie kojarzę, o co tam dokładnie chodzi, ale być może znajomy będzie kojarzył, bo ja niestety średnio, więc chyba
Znajomy gra w Battlefielda?
gra Battlefielda, nie wiem, czy gra w kamień, papier, nożyce, ale może będzie wiedział.
O.
No nic, spróbuję.
Dobra, to my się teraz połączymy z kolegą i tylko powiem wam, jak to będzie wyglądało. Po prostu Scorpius zadzwoni z normalnego telefonu prywatnego i słuchawkę przystawi do mikrofonu. Także myślę, że będziecie słyszeć, a jeśli nie, to ja wam zrobię opisy tekstu, co kolega mówi. Także dzwoń, przyjacielu, jeśli jesteś gotowy.
Dzwonię i pytam.
O, wszystko ładnie słychać, także nie będzie potrzeby.
Halo, Schaboszczak.
No siema.
Siema, siema, Schawik.
Schawik, to on był w chlebie kiedyś chyba, ja go kojarzę, Schawik.
No opowiadaj.
Pytanie, słuchaj, jest pytanie. Miało być z Battlefielda, a wyszło o tutaj dziwne, dziwne rzeczy. I nawet nie mam kromka tekstu tego pytania.
Wysłałem ci na Facebook. Aha, to ja przeczytam, to będziesz najwyżej powtarzał, bo ty dzwonisz z telefonu.
Okej, to czytaj. Dobrze.
Jaką popularną grą towarzyską
Jaką popularną grą towarzyską
wzoruje się studio DICE, balansując rozgrywkę w grach z serii Battlefield?
wzoruje się DICE, balansując rozgrywkę w grach z serii Battlefield i masz 4 do wyboru.
Grach z serii Battlefield. Popularna gra towarzyska A. Kalambury.
A to jest kalambury, no raczej nie.
Dwa ognie,
Dwa ognie,
papier, kamień, nożyce
papier, kamień, nożyce i bierki.
i bierki.
Jeszcze raz, kalambury, papier, kamień, nożyce i wodo...
Dwa ognie i bierki.
Tak jest.
No to trudne pytanie.
<laughs> No co ja ci mogę powiedzieć?
I tylko trzy odpowiedzi są?
Cztery.
Do czwartej nie słyszałem.
To jeszcze raz. Kalambury. To jest
No.
Dwa ognie,
pierwsza. Dwa ognie.
No.
papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce i bierki.
No. No to dwa ognie pewnie jakieś, nie?
No ja też tak myślę, że dwa ognie, ale z drugiej strony to by było takie, wiesz, może taki tutaj jakiś podchwytliwy...
No ale no to co, no kalambury przecież to bez sensu.
No kalambury nie, no jeszcze te...
Papier, nożyce, kamień to bezsens, nie?
Ja myślałem, że może bierki albo ten kamień, papier, nożyce. Tak mi się coś kojarzy, ale...
Macie jeszcze 10 sekund.
Ja bym stawiał na dwa ognie, no w końcu masz, wiesz. Ja bym stawiał na dwa ognie.
Okej.
Dobra, mam 10 sekund jeszcze. To będę myślał o schaboszczaku.
Także dziękujemy za
A kto te pytania wymyśla? <laughs>
<laughs> No dobra, to dzięki.
telefon. <laughs>
No, czym się?
3. No tutaj Schaboszczak ma takie samo zdanie jak ja, że to dwa ognie.
No, dwa ognie.
Ale coś mi się wydaje, że to by było za łatwe. Dobra, nie będę...
Balansując rozgrywkę, czyli to, co ci mogę powiedzieć, to wiadomo, że balansując rozgrywkę muszą brać pod uwagę wszystko, co jest w powietrzu, na ziemi, w czołgach, pełzającego i muszą to jakoś tak poukładać, żeby coś było silniejsze względem czegoś, ale miało też jakąś słabość. To moja wskazówka, jaka jedyną mogę ci dać.
Mhm. No to w takim razie dwa ognie by odpadły. Dobra, stawiam C, bo tamte są bez sensu, a jak mówisz, że balansują, to faktycznie to dwa ognie też mają mało. Mało. To albo ten kamień, albo bierki by zostały. Bierki to chyba troszkę by była przesada już, jakby bierkami się.
Mhm.
Chociaż dice, gry w kości.
Wzorowy. Czasem.
Dobra, stawiam na ten kamień i papier.
Ostateczna decyzja na pewno.
Mhm.
Czyli popularna gra towarzyska, na której wzoruje się dice, balansując rozgrywkę, to papier, kamień, nożyce. Zaznaczyć.
No to znaczy.
Okej, zaznaczmy w takim razie odpowiedź C, papier, kamień, nożyce. Schabik jest w Plutonie z tobą, czy nie?
Nie, nie jest.
Nie, nie.
Jesteśmy znajomymi, ale nie jest.
To dobrze, bo gdyby był z tobą w Plutonie, to musiałbyś go chyba wyrzucić, bo odpowiedź dwa ognie jest odpowiedzią błędną i dobrze zrobiłeś, że zaznaczyłeś właśnie papier, kamień, nożyce, bo to jest poprawna odpowiedź, także gratuluję.
No proszę. Czyli było to podchwytliwe. Ale no, tok myślenia miał, wydaje mi się, dobry, taki jak
Chodzi o zamysł po prostu, że w momencie, w którym na przykład helikoptery są silniejsze przeciwko czołgom, to przeciwko helikopterom są silniejsze pelotki, czyli coś zawsze pokonuje coś innego, prawda?
Wiesz co, no, można by zrobić osobny odcinek na temat logiki DICE i robienia, no ale zostawmy to na inny odcinek może faktycznie.
Tak to. Można by, można. W każdym razie gratuluję tobie.
Mm.
12,5 tysiąca battle packów i przechodzimy do pytania za 25 tysięcy battle packów.
Hurra!
Jeszcze trzy pytania do końca. Uwaga, pytanie brzmi. W jakim mieście mieści się główna siedziba DICE, studia odpowiedzialnego za Battlefield 3 i Battlefield 4? Oczywiście za jeszcze inne gry, ale tutaj wymieniłem te dwie.
Mm.
A. Sztokholm, B. Köln, C. Aberdeen i D. Trondheim.
Nie, to będzie na pewno Sztokholm, bo Szwecja, więc nie ma innego wyjścia niż Sztokholm.
Zaznaczamy odpowiedź A szybko.
Tak jest.
I oczywiście jest to dobra odpowiedź w Sztokholmie. Także dwa ostatnie pytania przed tobą. Zero kół ratunkowych, tylko i wyłącznie to, co masz w głowie i w sercu na temat Battlefielda. Czujesz emocje? Bo ja czuję bardzo duże.
Straszne już. Widzę, jak temperatura spada na globie o przynajmniej pół stopnia po tym do tej pory.
Pytanie za 50 tysięcy Battle Packów. Uwaga! Podstawą do stworzenia mapy wroga transmisja i jej charakterystycznego punktu, jakim jest ogromny radioteleskop, było A. Obserwatorium Arecibo, B.
Mhm.
Planetarium Atacama, C. Obserwatorium Melbourne i D. Obserwatorium w Bełogradczyk. Oczywiście pytanie ci.
O, żeż w twarz. To gdybym cię
Tak. Już ci prześlę.
prosiłbym cię o tekst.
Proszę bardzo. Podstawą do stworzenia mapy wroga transmisja, tutaj chodzi głównie właśnie o ten charakterystyczny punkt, radioteleskop, było Obserwatorium Arecibo, Planetarium Atacama, Obserwatorium Melbourne i...
Mhm. No, Planetarium Atacama nie, Obserwatorium Melbourne też nie. Bełogradczyk mógłby być, bo to jakaś pewnie Rosyjska Republika to pasowałoby.
Tak brzmi, prawda?
A obserwatorium w Arecibo nie mam zielonego pojęcia, ale wiem, że jest takie wielkie jakieś właśnie obserwatorium, które tak dokładnie wygląda gdzieś w Ameryce Południowej bodajże.
Mhm. I co z tym fantem?
No i albo A, albo D.
Na pewno Atacamę i Melbourne odstrzeliwujesz.
Tak, no bo to na pewno nie jest planetarium, także to niekoniecznie.
Okej. No więc takie 50-50.
To nie, no to w takim razie będę strzelał, że to chodzi o D. Chociaż nie, czekaj sekundkę, tam jest też taka dżungla, to bardziej takie tropiki trochę tam są.
No.
Nie, to w takim razie będę stawiał na to obserwatorium w Arecibo. Gdziekolwiek to jest.
Nie Atacama, nie Melbourne. No w sumie logicznie Atacama to bardziej pustynia Atacama i tam raczej.
Atacama pustynia, Melbourne też pustynia.
No i to Bełogradczyk i Arecibo, czyli zaznaczyć odpowiedź A Obserwatorium Arecibo.
Mhm.
Przypominam, grasz o 50 tysięcy battle packów i dwa pytania do końca włącznie z tym.
No to zaznaczaj A.
Zaznaczyć. Ok, zaznaczymy w takim razie odpowiedź A.
Miło mi zakomunikować, że będziesz pierwszą osobą, która ma szansę wygrać 100 tysięcy Battlepacków.
No i pięknie.
Także no, muszę ci powiedzieć, że dobrze myślałeś, bo faktycznie jak sobie później wygooglacie, na przykład wy w Google'ach, czy ty, to faktycznie jest to prawdopodobieństwo, że praktycznie stuprocentowe na tym się wzorowali. Zresztą wygląda to praktycznie identycznie. Gotowy na ostatnie pytanie za 100 tysięcy Battlepacków?
Gotowy.
Uwaga. Czytam pytanie finałowe. Dodatek Zęby Smoka nawiązuje swoją tytułową nazwą do A. Nowego typu pojazdu, B. Nowego typu broni, C. Specjalnych żelbetowych umocnień przeciwczołgowych oraz D. Specjalnej taktyki walki na Bliskim Wschodzie. Jeszcze ci tutaj przekopiuję. Bum.
No to kolejne podchwytliwe pytania widzę. Pu, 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 pu. Nowego typu pojazdu to na pewno nie. Nowego typu broni. No są tam nowe typy. Jest ten robot, który mógłby być nowym typem broni.
Jest, jak on się nazywa? Nie pamiętam jakoś, ale jest ta broń.
MK11. Nie, MK11 to DMR. No mniejsza, coś takiego w każdym razie.
No, ale wiem, o co chodzi, o tego takiego Warriego 2.0, jak to było mówione.
Tak. Dokładnie, dokładnie to. Specjalnych żelbetowych umocnień. Ja wiem. No niby to mogło być, ale tam są tylko na jednej mapie takie umocnienia, to też chyba nie bardzo. Specjalnej taktyki walki. No specjalna taktyka walki mogła być, bo to Chiny.
Mhm.
Mogłaby być specjalna taktyka walki, tyle że w grze tam niespecjalnie, ale że to Chiny i zęby smoka, to mogli tak sobie nazwać jakąś tam swoją sztukę walki, czy taktykę walki.
Co na pewno eliminujesz?
No na pewno ten typ pojazdu. Znaczy nie, typ, a właśnie teraz jeszcze, czy ten robot to jest pojazd, czy broń?
Robot jest bronią. Robot jest bronią, także tutaj nie będziemy.
Aha, no to pojazd na pewno nie, bo tam żadnych pojazdów nie ma, czyli to by na pewno odpadło. Pu, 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 pu. Żelbetowe umocnienia przeciwczołgowe mogły być ewentualnie tylko i wyłącznie na propagandzie,
Mhm, bo tam mamy czołgi.
bo tam mamy czołgi, ale tam akurat, czy tam są takie jakieś, też nie ma, tam są tylko takie betonowe kostki.
Na park. Mhm. Mhm.
No betonowe kostki, no to nie bardzo pasują do takich rzeczy, a nazwać cały dodatek, bo na jednej mapie jest czołg, chyba też nie. A ten robot jest na dwóch mapach bodajże, albo nawet i na trzech mapach.
A specjalna taktyka walki na bliskim dystansie?
Też mogą być, ale znowu w grze nie ma żadnej specjalnej taktyki walki, a jest robot.
Mhm. Zgadza się. Pytanie za 100 tysięcy battlepacków.
Chyba bym postawił na ten nowy typ broni. Wydaje mi się, że to będzie chodziło o te właśnie jeżdżące robociki. Bo na tych mapach są.
Czyli odpowiedź B. Nowy typ broni. Mhm.
Tak, tak mi się wydaje. Wiem, że są takie też umocnienia do łamania fal, ale to znowu to nie te mapy i nie ten łamacz fal.
To nie te mapy, nie ten dodatek właśnie.
No właśnie. No to nie, to w takim razie stawiałbym na B, na nowy typ broni.
Ostatecznie, definitywnie.
Tak, no to nawet nowy typ broni.
Zaznaczmy w takim razie odpowiedź B. Dodatek Zęby Smoka nawiązuje swoją tytułową nazwą do nowego typu broni. Drogi Skorpiusie, za Wikipedią Zęby Smoka to zwyczajowa nazwa fortyfikacji używanej w czasie II wojny światowej jako bariera przeciwczołgowa, czyli odpowiedź C.
Buu.
To są specjalne żelbetowe umocnienia przeciwczołgowe.
No to
Ale wygrałeś 50 tysięcy battle packów. Na pewno nie jedną wioskę w Afryce można byłoby za to nakarmić. No i to globalne ocieplenie też na pewno.
chyba amunicją, ale okej, skoro tak <laughs> mówisz, to myślę, że tak. Myślę, że tak.
W każdym razie, bardzo ci dziękuję za udział. Myślę, że całkiem dobrze ci poszło. No, na razie ci poszło najlepiej z dwóch odcinków.
No ja również. Szkoda troszkę tutaj tych żelbetowych umocnień, no ale aż sobie wygoogluję z ciekawości, jak to wygląda.
Nie oszukiwałem. Możesz sobie zerknąć. Wy, widzowie, też również możecie sobie zerknąć. Oczywiście zapraszamy do Scorpiusa na kanały. Tam wszystko macie podlinkowane w opisie. Ja ci bardzo serdecznie dziękuję, Scorpius, za udział w materiale.
Ja również dziękuję bardzo. No, szkoda, że nie wyszło do końca, ale cóż zrobić. Starałem się jak mogłem.
Pamiętajcie, Kromka ze Scorpiusem gadają, radzą, nigdy was nie zdradzą. Pamiętajcie o komentowaniu, ocenianiu, subskrybowaniu i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się, pa pa!
Na razie.